Dzień dobry, jest poniedziałek, pierwszego lutego, minęła godzina czternasta. Marcin Mańka, zapraszam do studia Lotto. Rozpoczynamy kolejny miesiąc i mocno trzymam kciuki, żeby to był miesiąc pełen wygranych. Ale żeby wygrać, trzeba grać i to najlepiej codziennie. Właśnie każdego dnia od poniedziałku do niedzieli mogą Państwo wygrać na przykład w Mini Lotto. W każdym losowaniu tej gry pada kilka tysięcy wygranych, a ta największa za trafienie piątki może być warta nawet czterysta tysięcy złotych. W Mini Lotto można grać w punktach Lotto oraz online na lotto kropka p l. Tak samo jak w Multi Multi oraz Kaskadę. Na losowanie tych gier zapraszam już teraz, a na koniec programu podam wynik super szansy. W Multi Multi każdy znajdzie swój sposób na wygraną, a może być ona warta nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować dziesięć liczb, zaznaczyć opcję plus i dziesięciokrotną stawkę gry. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. siedemdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, dwanaście, szesnaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, jedenaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści, dziewięć. Liczba dziewięć jest plusem.
Jutro będzie okazja, żeby powitać pierwszych lutowych Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto ma szansę wygrać nawet trzy miliony złotych, a zwycięzca losowania Lotto Plus milion złotych. Teraz grając w Lotto lub Lotto Plus za minimum dwadzieścia jeden złotych na jednym kuponie otrzymują Państwo talon o wartości trzech złotych na dodatkowy zakład Lotto. Promocja dostępna jest w punktach Lotto i trwa do wyczerpania puli talonów lub do końca miesiąca. Zachęcam do gry i życzę wysokich wygranych. Losowania kaskady odbywają się dwa razy dziennie, a w każdym z nich do wygrania jest ćwierć miliona złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. pięć, dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia dwa, trzynaście, osiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziesięć, osiemnaście. Już w piątek pierwsze w tym miesiącu losowanie Eurojackpot. Jego zwycięzca będzie miał szansę wygrać czterdzieści pięć milionów złotych. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby wejść do gry o te miliony, to wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dziesięciu. W Eurojackpot można grać online na lotto kropka p l. Powodzenia. W zdrapkach można grać codziennie. W zdrapce premia siedem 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 do zdobycia czekają na Państwa dwie główne wygrane po pięćset siedem tysięcy złotych oraz wiele innych wygranych niższych stopni, na przykład osiemnaście wygranych po siedem tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dwadzieścia milionów sto tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto kropka p l. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer Superszansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. siedemdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, dwanaście, szesnaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery, jedenaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści, dziewięć. Liczba dziewięć jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich dwunastu liczb.
pięć, dwadzieścia cztery, jeden, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia dwa, trzynaście, osiem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziesięć, osiemnaście. Na kuponach wybranych gier Lotto znajduje się siedmiocyfrowy numer superszansy. Wystarczy go aktywować, żeby mieć szansę na wygranie dwóch milionów złotych. Aktywacja kosztuje tylko dwa złote. Oto pierwszy dziś wylosowany numer superszansy. zero, sześć, osiem, dwa, jeden, trzy, trzy. Gratuluję wygranych. Kolejny numer superszansy poznamy w wieczornym studiu Lotto. W tym roku totalizator sportowy, największy mecenas sportu i kultury w Polsce, obchodzi sześćdziesięciopięciolecie. Ambasadorem jubileuszu został jeden z najlepszych polskich piłkarzy, Robert Lewandowski. Dziękujemy, że od tylu lat są Państwo z nami wspólnie, przeżywając wielkie chwile. Razem śledzimy zmagania polskich sportowców. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale już teraz zapraszam na wieczorne losowania gier Lotto, które poprowadzę. Początek o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w T V P trzy. Dziękuję i do widzenia.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od sześćdziesięciu pięciu lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.